Pije się nawet 5-7 litrów wody dziennie, suchość w ustach, ogólne przemęczenie. Ja jeździłem do pracy rowerem, to było w jedną stronę około 12 kilometrów i ja już nie byłem w stanie tej trasy po prostu wykonywać. To było ponad moje siły, cały czas no takie słanianie się na nogach, ubytek wagi ciała, spadłem z wagi o jakieś 7 kilo w przeciągu 2 miesięcy bodajże i po prostu no już coś było nie tak, więc koniec końców wylądowałem u lekarza rodzinnego. Zrobiono podstawowe wywiad, podstawowe badania i jak to w Anglii, bo ja wtedy mieszkałem w Anglii, powiedziano, że odezwą się w razie, gdyby coś było nie tak. No i nie trwało to chyba 3 godziny i się odezwali. Ja miałem wyłączoną komórkę, więc zostawili mi chyba z 5 wiadomości głosowych, no to już wiedziałem, że coś jest naprawdę bardzo nie tak. To, że trafiłem znowu do tej lekarz rodziny, ona powiedziała, że w tej chwili ma pan jechać do szpitala. Byłem w sumie zdziwiony. Z dzisiejszej perspektywy byłem trochę zdziwiony, że nie zawołali karetki ani nic, tylko po prostu sam sobie pojechałem do szpitala. Także nawet nie trafiłem na ostry dyżur, tylko po prostu tam trafiłem na SOR, na kolejkę. Poczekałem chyba z 2 godziny, może 3 godziny. W tym czasie pobrano mi krew. Jak tam siedziałem, to nagle zauważyłem, że zaczynają się koło mnie właśnie kręcić ci pielęgniarze i tak patrzeć, jak ja w ogóle się zachowuję. Co chwilę się pytali, jak się czuję. Ja mówię, że nie, w porządku się czuję generalnie. Młody Bóg. Tyle, że mi się pić chce. No ale potem już przyszedł lekarz i jakby bezceremonialnie też stwierdził, że po prostu mam cukrzycę. No, oczywiście typu pierwszego.